Witam, witam. Dzisiaj przy okazji robienia obrazu portretu ślubnego czarno-białego chciałam powiedzieć parę słów o tym, na co zwrócić uwagę przy wyborze zdjęcia na taki obraz, które oczekiwania mogą nas zawieść. Pokażę również kolorowe portrety. Zaczynamy. Kierując się doświadczeniem po obrazach, które już zrobiłam, a także projektów, które próbowałam zrobić sama, by udowodnić, że da się zrobić inaczej, mogę powiedzieć, że najlepszy efekt w obrazie czarno-białym, w portrecie, jest wtedy, kiedy tło jest czarne, ciemne. W przypadku, gdy jest jasne, tutaj mam taki jeden obraz, który w sumie wyszedł w efekcie końcowym tak, jak sobie tego życzyłam, ale w oryginale nie dostałam dokładnie takiego projektu. Musiałam wprowadzić swoje zmiany i pozamieniać kolory diamencików, by efekt właśnie był taki. Okazało się, że jeżeli tło jest jasne, to automatycznie są dobierane kolory, które niekoniecznie nam się zgrywają z tym, co byśmy chcieli. Tutaj mam przykład, że na włosach, gdzie odcień powiedzmy szarości, czarnego powinien być w zgodzie z tym, co nosimy na głowie, a nie kolor zielony, tak jak tutaj pokazuję. Oczywiście jak już przestałam robić automatycznie i przyglądałam się temu zdjęciu, zauważyłam, że coś jest nie tak, bo nie zawsze efekt jest widoczny przy robieniu, dopiero po zakończeniu jakiegoś etapu. Dlatego też namawiam, by się nie zniechęcać w momencie, kiedy myślimy, że coś nam idzie nie tak. Dopiero kiedy zrobimy jakiś tam element, możemy spojrzeć i ocenić naszą pracę. Tak więc o co mi chodzi z tymi oczekiwaniami i zawodzeniem się na nim? Jeżeli chodzi o obrazy czarno-białe, to paleta kolorów jest okrojona. Zazwyczaj mamy około 20 kolorów, które nam wybiera program. W tej palecie znajdują się szarości z odcieniem niebieskiego, zielonego, czerwonego, jak również czarny z odcieniem brązów, i wspomnianych wcześniej kolorów. Tutaj też nie unikniemy beżowego lub ciemnobrązowego, a również widać delikatny róż i seledyn jasny. W kontekście, gdzie mamy tło czarne, te kolory bardzo fajnie się zgrywają i dają nam wrażenie lśnienia od słońca, grę świateł. I przyglądając się całemu obrazowi, w tym momencie oko odbiera to jako naturalne szarości i inne odcienie pasujące do czarno-białego obrazu. W momencie, kiedy mamy jasne tło, to te kolory już inaczej postrzega nasze oko i coś nam tu nie gra. Pewnie nie uwierzyłabym producentowi na słowo, że nie może wyeliminować tych kolorów, które mi się nie podobają, gdyby nie to, że sama spróbowałam zrobić projekt. Jak wiecie z moich innych filmików, do czystego płótna używam programu do projektowania, który tu umieszczam w karcie u góry, i spróbowałam zrobić projekt i wyeliminować sama kolory niepożądane według mnie. Niestety w tym momencie, kiedy okrajałam te kolory, które nie chciałam, zanikały mi rysy twarzy, wszystko robiło się rozmyte i traciło swój urok. A to z tego powodu, że program nie zastępował tych kolorów wyeliminowanych innymi odcieniami, po prostu zamazywał kontury i wybierał najbliższy kolor sąsiadujący. Nie chcąc nikogo urazić, jednak użyję tego stwierdzenia, że jeden z obrazów miałam tutaj do zrobienia w innej opcji na białym tle. Tutaj tego obrazu nie ma, gdyż w ogóle nie podjęłam się go robienia, dalszego robienia w momencie, kiedy to zauważyłam. Opalenizna na mężczyźnie była zrobiona kolorem ciemnoszarym, więc w całym kontekście twarz zaczęła wyglądać, jakby to był zombie, a nie zwykły, normalny człowiek.
Tak więc uczulam na to, by sprawdzić, jeżeli wysyłamy zdjęcie i odsyłany jest projekt, na szczegółowe zwrócenie uwagi w powiększeniu na to, co nam odsyłają, chociaż też to nie daje gwarancji, bo w przypadku tego jaśniejszego tutaj obrazu projekt przysłany mi zwrotnie nie budził żadnych zastrzeżeń. Tyczy się to też do wielkości. Moim ulubionym formatem jest 40 na 50, gdyż dwie postaci tutaj wyglądają całkiem naturalnie. Jednak również namawiam do tego, by sprawdzić, jak oko w przybliżeniu się prezentuje i również uśmiech, czy przy za małym formacie nie wygląda, jakby był jeden ząb na przykład w uśmiechu. Tych problemów nie ma przy zwykłym rysunku, bo możemy pociągnąć cienką, grubszą linię. Tutaj jednak są ograniczenia związane z diamencikami, z ich wielkością, czyli pikselami, bo tak naprawdę obraz składa się z pikseli, czyli kwadracików lub kółeczek, które tworzą nam w sumie obraz. Tutaj jeszcze mam obrazy kolorowe. Obraz ślubny na tle słoneczników, gdzie jeżeli przyglądam się z bliska, tych słoneczników nie widać, ale z perspektywy oczywiście widać, co to jest. Co do pary młodej nie mam żadnych zastrzeżeń. Chociaż w momencie, kiedy robiłam ten obraz, uderzyło mnie to, że tak naprawdę suknia ślubna nie jest robiona kolorem śnieżno-białym. Ten kolor był zarezerwowany na niebo, by pokazać miejsce, gdzie jest jaśniejsze. Tak więc, jeżeli chodzi nawet o kolorowe obrazy, też myślę, że to, co chcemy wyeksponować, powinno być, jeżeli chodzi oczywiście o zdjęcia ślubne, bardziej na ciemniejszym tle. Im ciemniejsze tło, tym jaśniejsze kolory użyte do wylepienia postaci, czyli oddające więcej światła. Tu obraz mam wielkości 50 na 50 cm i w projekcie dostałam około 50 różnych kolorów. Niemniej to samo co w czarno-białym zauważyłam, że mimo wszystko, że wydaje się, że jest tak dużo kolorów w diamencikach, to jednak paleta odcieni jest ograniczona.
I balansowanie w kolorycie skóry czy kolorach bieli i czerni jest bardziej ograniczone niż malowanie pędzlem i farbami. Niemniej efekt jest zupełnie inny i uważam, że bardzo ciekawy. Jestem pasjonatką haftu diamentowego, zresztą co widać po ilości wykonanych moich prac. Mam tu jeszcze jeden obraz wielkości 50 na 70 cm, gdzie nie dość, że para młoda jest pięknie ujęta, to jeszcze można było sobie pozwolić na panoramę terenu. Jak widać, daje to efekt faktycznie 3D, gdyż na zbliżeniu wygląda tak, jakby te drzewa podnosiły się na obrazie i stały naprawdę. Czyli im większy obraz, im więcej szczegółów na dany element, tym piękniej to wygląda i możemy dostrzec więcej detali. Zwracając teraz jeszcze uwagę na bardziej techniczne sprawy wyklejania haftu diamentowego, chciałam powiedzieć o tym, że tutaj przy bardziej jednolitym tle, zwłaszcza przy obrazach czarno-białych, mamy większą szansę na wykorzystanie multikońcówki w długopisie. Ja tu używam na 10 koralików. Ułatwiam sobie przylepianie na krawędziach, jak również przylepiam w trakcie na tle. Niemniej jednak zawsze, by skorygować miejsca, gdzie niekoniecznie trafiłam tak, jakbym chciała przylepić, bo używam pincety do przesunięcia koralików lub dociśnięcia, ewentualnie długopisu. Lubię też od czasu do czasu poprzylepiać na dużej płaszczyźnie w jednym kolorze pojedynczo diamenciki, ze względu na to, że mogę podociskać te, które mi się trochę rozeszły. Mogę też skorygować. Jeżeli to są diamenciki kwadratowe, to również to pomaga skorygowaniu, jeżeli kwadracik mi się obrócił wokół własnej osi i nie leży tak, jak powinien. Właśnie temu służy robienie systematycznie od jednej strony do drugiej.
I w miarę możliwości po kolei dopilnowuję właśnie w taki sposób, by poprawiać od razu na bieżąco rzeczy, które nie są tak, jak mają być w efekcie końcowym. Zostawiając korekty na sam koniec, po prostu je przeoczymy. To jest zbyt duża ilość diamencików, abyśmy zapamiętali, gdzie to było źle. Tutaj też przy tym projekcie już testowałam mój nowy nabytek, czyli segregator do tacek. Oczywiście nie da się wszystkich kolorów wysypać i mieć na wszystkich tackach, dlatego ja wybrałam segregator na 4 tacki. Uważam, że w zupełności mi to wystarczyło. Trzymałam tam koraliki, których było najwięcej, czyli logiczne, że używałam ich najczęściej, a z pozostałymi robiłam tak jak poprzednio, chowając na bieżąco do woreczka. Z tym, że jeszcze, żeby mi się nie myliło, na segregatorze mam zielone tacki i by się nie pomylić z tymi, które mam wsypywać, te, które robiłam na bieżąco, miałam na tacce białej i te szły z powrotem do woreczka. Zielona tacka z wysypanymi na nią koralikami szła z powrotem na segregator. Muszę powiedzieć, że z powrotem przekonałam się do zielonych tacek, zwłaszcza że przy wsypywaniu do woreczków one się sprawdzają jak najbardziej. Link do strony, gdzie kupiłam segregator oraz gdzie zamawiam personalizowane obrazy, umieszczę oczywiście na dole w opisie pod filmem. To tyle, co chciałam Wam podpowiedzieć na temat portretów. Jeżeli mogę jeszcze w czymś pomóc, proszę napisać o tym w komentarzu. Jeżeli się podobało, filmik był pomocny i w czymś się przydał, będzie mi miło dostać również kciuk w górę. Subskrypcja też może być pomocna w powiadamianiu o następnych moich projektach. To tyle na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam po więcej.